Ty chcesz teraz tak cały czas robić, żebym ja odpowiadał za ludzi, tak jak ty byś miał odpowiadać za Suliego, który wysyłał fiuta do jakichś typów, typiarek, kurwa.
A tak się, tak się składa, że odpowiadam za Suliego, który wysyłał fiuta za, do jakichś typów i w momencie, kiedy z Bulim dowiedzieliśmy się o tej sytuacji, od razu napisaliśmy do dziewczyny, do której wysyłał fiuta jako nasz administrator serwera W L O F, napisaliśmy, że konsultujemy się z prawnikami i zgłaszamy sprawę na policję. W tym momencie dziewczyna magiczna czternastolatka okazało się, że ma osiemnaście lat i wycofała wszystkie oskarżenia. Więc wywaliliśmy tylko Suliego z administracji, napisaliśmy, że się od tego odcinamy i nie pochwalamy takich zachowań. Co mieliśmy więcej zrobić?
No w sumie fakt, no nie, nie za... ale czy kurwa gdziekolwiek został to przedstawiony, stary ci daję jako sobie przykład.
No nie, bo, nie, bo stary, bo Suli kurwa w ogóle wchodząc do ciebie na live'a i wyciągając jakieś screenshoty, złamał umowę o zachowaniu poufności i też konsultujemy się z prawnikami i myślimy, co z tym zrobić. A został wyjebany za to, że jako administrator serwera publicznego wysyłał fiuta do jakiejś kurwa laski po, po, poznanej w grze. Ta laska napisała do Szymak, że ma czternaście lat. Napisaliśmy od razu, wzięliśmy się za tą sprawę, napisaliśmy do Szymak, żeby umówiła się na rozmowę, że zgłaszamy tą sprawę na policję, zbieramy dowody, zabezpieczamy notarialnie i w tym momencie ta laska napisała, że jednak ma osiemnastkę.
O kurwa.
No co więcej mieliśmy zrobić?
No, no git, to jednak git.
I wiesz, i tu akurat jeżeli chodzi, akurat to, co Smerf mówi, to jeżeli